Cześć! Witam Was wszystkich serdecznie na moim nowym, świeżutkim kanale na YouTube. Większość z Was trafiła tutaj pewnie z mojego Instagrama, alicja_kwasniewska_. Bardzo ambitna, kreatywna nazwa, ale jest jak jest. Natomiast dla tych osób, które mnie nie znają, które nie wiedzą, kim jestem, to jestem właścicielką niespełna 6-letniego wałacha andaluzyjskiego, który przyjechał do mnie we wrześniu 2021 jako ogier prosto z Hiszpanii. I sama jestem związana z końmi od prawie 20 lat. Długi czas też zawodowo, jako instruktor, jako jeździec. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć, po co ten YouTube, dlaczego go zakładam, co tu będziecie mogli znaleźć. Pokażę Wam też mojego konia. I tyle. Od razu Was przeproszę za pewną moją taką nieporadność przed kamerą, może jakiś taki awkwardness, ale no rzeczywiście do tej pory nagrywałam tylko jakieś takie krótkie formy na Instagramie, jakieś relacje. Nie miałam styczności z takim długim mówieniem do telefonu, także no zobaczymy. Mam nadzieję, że z czasem też trochę obycia w tym nabiorę i będzie to lepiej wyglądało. A teraz chodźmy do Blorka, do mojego konia. I oto syneczek. Jakiś tak zamglony. Syneczek dzisiaj, syneczek, Bloreczek poszedł bez derki, bo jest 17 stopni. I oczywiście się cały umorusał. Poważnie. Dzień dobry! Oho, jaką masz grzywę piękną. Nie na tą stronę, na co trzeba od tego Kto cię tutaj? Co ty taki zakrwawiony jesteś? Z kim się biłeś? Dzień dobry, tak. No tak, witamy się. Blorek się nauczył, to w ogóle sam się nauczył, ja go tego nigdy nie uczyłam, że uśmiecha się do kamery, nie wiem, o co chodzi, ale tak to sobie wymyślił. No dobra, będziemy musieli go ogarnąć troszeczkę, bo wygląda jak... No źle wygląda w każdym razie. Bardzo jestem umorusanym. Trzeba by ogon też umyć, może sobie z tego zrobimy krótki filmik. No dobra, to tymczasem go łapię, bo tego już chyba nie dam rady zrobić z kamerą w ręku. I będziemy go zabierać do stajni. Parę słów o tym, że się coś dzieje strasznego z tyłu i nie możemy przejść. Ktoś walczy z koniem, także poczekam tu chwilę. Kilka słów o tym w ogóle, po co ten YouTube mi i dlaczego.
Głównie chodzi o to, że Instagram jest trochę ubogi, jeśli chodzi właśnie o tego typu dłuższe formy. To znaczy mamy relacje, mamy posty, czyli język pisany, jakieś takie krótkie, krótkie wrzutki. Natomiast no, brakuje mi takiego miejsca, gdzie mogłabym jakoś szerzej jakiś temat opisać, trochę poopowiadać, trochę pokazać i żebym miała nad tym kontrolę od początku do końca. No i YouTube właśnie takim miejscem jest. Dobra, chyba możemy powoli się poruszać w tamtym kierunku. No bo wiadomo, posty, po pierwsze tam jest dość mało miejsca, tak naprawdę. O Jezu, moment, chłopie, bo mnie zgnieciesz. <laughs> Po pierwsze, taki post może być dość krótki, ja bym chyba musiała felietony pisać i bloga założyć, żeby opowiedzieć o tym wszystkim, o czym chciałabym opowiedzieć. No i wiadomo, że łatwiej jest obejrzeć, posłuchać, niż przeczytać. Także jakby ja też to rozumiem, też jak mam do wyboru filmiki na YouTubie albo jakieś takie formy pisane, no to wolę oglądać filmy. Także jakby dlatego ten krok w ogóle podejmuję. Też od Was dostawałam informację, że chętnie byście oglądali mój kanał na YouTubie, także to też jest fajny feedback. No i teraz co tutaj będzie? Na pewno właśnie jakieś takie dłuższe formy opowieści o różnych naszych wcześniejszych problemach, o tym, jak w ogóle Blorek się znalazł w Polsce, jak wyglądało poszukiwanie, może jakieś recenzje produktów, może o tym, jak pracujemy. Możliwe, że jakieś krótkie vlogi też się pojawią, natomiast ogólnie nie spodziewałabym się takiego czysto rozrywkowego kontentu, tylko raczej jakieś takie bardziej konkretne filmy o konkretnych rzeczach. No i też nie spodziewałabym się na waszym miejscu jakiegoś takiego bardzo regularnego wrzucania filmów. Ja niestety nie mam zbyt dużo czasu, także no, czasami to pewnie będą 2-3 filmy, potem przerwa. Co ty taki dzisiaj? Do dziewczyn? Wiosna przyszła? To jeszcze nie wiosna, chłopie. Styczeń dopiero. No, tak Blorek myśli, że jest ogierem jeszcze, mimo że już ponad rok po kastracji, ale dziewczyny dalej lubi. No, w każdym razie właśnie jakieś takie pewnie cykliczne filmiki, co jakiś czas, kilka. No, prawdopodobnie nie będę miała czasu, żeby nagrywać bardzo regularnie. Muszę Was też od razu przeprosić za to, że te filmy będą głównie nagrywane tak jak teraz, z ręki albo właśnie ze statywu, bo no ja przyjeżdżam do stajni sama i nie mam operatora, który może mnie nagrywać i za mną chodzić przez cały dzień. Także raczej <laughs> właśnie forma taka vlogowo-studyjna. Niestety, być może kiedyś mi się uda kogoś złapać, żeby mi pomógł nagrać jakieś 1, 2, 3 odcinki, ale głównie to będzie wyglądało w ten sposób. No, jakby innego wyjścia na ten moment nie ma. I tyle.
No dobra, jesteśmy w stajni, moi drodzy. Blorek na moment do boksu poszedł. Zacznie się pewnie zaraz denerwować, bo on nie lubi stać w boksie sam. A jeszcze powinnam wam przedstawić, ale kurde, nie wiem jak to zrobię, mam statyw. Powinnam wam przedstawić tutaj drugiego mojego członka zwierzęcej rodziny, czyli Farę. Fara! Dzień dobry, powiedz. Dobry pies. Fara to jest terrier szkocki. Starsza o niecały rok od Bloreczka, czyli ma 6,5 teraz. No i Fara jest oczywiście ze mną od początku. I jak każdy Szkot jest bardzo niezależna, tak? Ona tutaj w tej stajni się czuje jak w domu, bo właściwie od czasu budowania, od prawie 5 lat tu ze mną przyjeżdża. Także chodzi sobie swoimi drogami. Tak? No nie, nie pokażę. Potem ja ją pokażę normalnie od dołu, bo teraz jakby mam telefon na statywie. <laughs> Także się nie obrócę. No dobra, wracamy do konia. Chodź, koniu. Ustawimy to tak, żeby było dobrze. Okej, dobra. I zaraz ja się biorę za szczenię go. Jeszcze nic nie przyniosłam, no ale co zrobić? On i tak sobie tutaj grzecznie stoi na korytarzu sam. Także teraz sobie po okazałości całej. Koń Andalus hiszpański, głodny jak widać, strasznie, bo przecież na pewno nie jadł cały dzień. Stój, stój, poczekaj. Nie gnieć mnie, halo, Rysiek, nie gnieć. Dobra, <laughs> Blorek. No dobra, myślałam, że puszczę go na plac albo na halę i sobie tak go wam pokażę luzem, ale chyba oba miejsca są zajęte. Wszyscy poczuli wiosnę w tym nowym roku i ludzie poprzyjeżdżali. Mam dla Blora marchewkę. Nie wiem, czy dobrze widać na kamerze, ale to jest żółta marchewka. Widzieliście kiedyś taką? Mam wrażenie, bo próbowałam sama, mam wrażenie, że jest mniej słodka, więc Blorek jest tak samo szczęśliwy, jak dostaje marchewę. Dobra, przyniosłam sobie rzecz. Upadło! Jak żyć? Proszę bardzo. Dobra, kilka słów o Blorku. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze. Blorian, tak jak wspominałam już wcześniej, ma niecałe 6 lat. Przyjechał, jest z marca. Przyjechał, ojoj, jak ja lubię ten tak. Przyjechał do mnie we wrześniu 21, prosto z Hiszpanii, jeszcze jako ogier. Zrób dwa kroki do przodu, bo wychodzisz z kadru. No i tyle. I dlaczego w ogóle Blorek? Blorek ma na imię Labrador, dokładnie to Labrador AR. To jest jego imię hodowlane. Tak ma wpisane w papierach, bo on jest koniem, ktoś się tu porysował, jest koniem andaluzyjskim z rodowodem. Nie wiem, jak to się mówi na konie, bo na psy to się mówi rodowodowe, ale na konie. W każdym razie jest rasowy, ma wpis ANSI, chyba to się tak mówi.
Także jest pełnoprawnym Andalucją. I w tym paszporcie i w tej bazie danych hiszpańskiej jest Labradorem. I Labrador nam się kojarzy z rasą psa, natomiast ja zakładam, że to imię jest od hiszpańskiego słowa labrador i on ogólnie jest labrador, a nie labrador. I labrador po hiszpańsku oznacza rolnik, pracownik rolny. Także nie jest to zbyt udane imię. Chociaż podobno w języku hiszpańskim dość szlachetne, w sensie, że to nie jest jakby jakieś takie pejoratywne słowo, tylko rzeczywiście pewną dozą szacunku darzy się labradorów. No, także labrador. No i w związku z tym, że właśnie to jest jego imię w bazie danych, w rodowodzie, w paszporcie, to ja nie do końca chciałam je zmieniać całkowicie. Chciałam nazywać go w jakiś sposób odnoszący się do tego imienia. No i stąd powstał Blorek. Blorek, bo Blablador, Blabladorek, Blorek. Blorek został ochrzczony Blorkiem jeszcze zanim przyjechał z Hiszpanii. Jak już wiedziałam, jak ma na imię, natomiast jeszcze go nie poznałam, jeszcze nie był tutaj na miejscu. To już wiedziałam, że będzie Blorkiem i zdecydowanie Blorkiem jest. No i z Blorka oczywiście szereg różnych przezwisk: Blorian, Bloriański, Bloro, Blor. Myślę, że całkiem nieźle kojarzy już to imię. No dobra, ja lecę tutaj z czyszczeniem dalej. Może zrobię z tego jakieś takie szybkie podsumowanko, a potem nie wiem co, pokażemy się gdzieś na hali może. Tak? Dobry koniec.
No dobra, jesteśmy na hali. Ostatecznie możemy tu trochę ponagrywać, bo jesteśmy sami. Wszyscy chyba poszli na spacer albo na plac zewnętrzny, także tu jest puściutko. No trochę w tej hali dzisiaj wieje, tam jest, widzicie, taka pusta przestrzeń na górze i ten wiatr jakoś tam się dzisiaj dostaje i coś tam świszczy na górze. Ale może to nie będzie mu tak strasznie przeszkadzało. Bloreczek lubi tutaj sobie na hali się porelaksować. Stoi, tak jak widzicie, on niespecjalnie jest koniem, który powiedzmy zużywa ruch niepotrzebnie. Taki jest energooszczędny wbrew pozorom. Jak na gorącego Andaluza to jest dość specyficzne. Natomiast ja też mam trochę wrażenie, że zabito w nim ten ruch w Hiszpanii przez to, że nie wychodził. Oj, nie w tą stronę. Przez to, że nie wychodził na padok, przez to, że był ujeżdżony pod bardzo dużą presją, no to gdzieś tam przestał się ruszać. Kurde, muszę wyłączać dźwięki, to jest kolejna nauczka. Tego jeszcze nie ogarnęłam z Messengera, no ale nic, musicie przeżyć ten jeden raz. Co jeszcze o Bloreczku? A, on właśnie a propos tego ruchu, to wbrew pozorom lubi widownię. Lubi, jak tutaj ludzie są na niego patrzą, jak ktoś go popodziwia, także jest trochę takim typem showmana. Może jeszcze nie do końca dojrzałego w tym swoim showmeństwie, ale zdecydowanie lubi się pokazywać. Lubi, jak są ludzie dookoła i wzdychają do niego. Z każdym się musi zawsze przywitać, do każdego podejść. Także jest taki fafarafa, co to nie ja. Co trochę się kłóci z tym, że jest bardzo wrażliwy i bardzo emocjonalny i trudno jest mu w wielu sytuacjach radzić sobie z tymi emocjami. Jest coraz lepiej. Ja o tym też pewnie będę opowiadać na jakichś filmach dedykowanych temu zjawisku. Ale rzeczywiście jest bardzo emocjonalny i często sobie z tymi emocjami nie radzi. W związku z tym też trzeba bardzo uważać w pracy i tak naprawdę pozytywnej, i nagradzając go jakimiś smaczkami, to wtedy też się emocjonuje. No i jak jest za dużo presji, to też się emocjonuje. Także gdzieś tam musimy uważać w tej pracy, żeby go nie przegrzać po prostu w żadnym wypadku. Także to. Jest wściekle inteligentny, bardzo szybko łapie, bardzo szybko buduje nawyki, bardzo szybko uczy się nowych rzeczy. I tych dobrych, i tych złych. Także też trzeba uważać na to. I jest towarzyski, bardzo komunikatywny. Oj, cicho tam, ale też bez przesady. To znaczy, jeżeli on ma gorszy dzień, nie chce z człowiekiem mieć nic do czynienia, to on to pokazuje. Może nie jest w żadnym wypadku agresywny, niebezpieczny, ale odwróci się zadem, jak podejdę do boksu, jak on nie ma ochoty, nie wiem, czasami ma gorsze dni brzuchowe, albo jest gorsza pogoda, on w ogóle średnio się czuje tutaj w tej polskiej pogodzie, niestety, szczególnie w zimę. No to pokazuje to dość dobitnie. I w związku z tym mi jest dość łatwo odczytać te jego właśnie humory, to co on lubi, czego nie lubi, bo on się świetnie komunikuje. To też nie było od początku tak. Tak naprawdę dopiero gdzieś tam po pół roku, po 8 miesiącach od pobytu w Polsce to on się zaczął tak otwierać. No dobrze, czy coś jeszcze, Bloreczku? O, Bloreczek sobie teraz zarzuca tryb relaksacyjny. Tak jest. Do spanka? <laughs> Tak jest, pospałbym. Fajnie jest, słoneczko świeci, po co robić? No dobra, zrobiłam wam tutaj Blorek tour. <laughs> Z każdej strony go pokazałam. Jest trochę brudny. Ojej, gdzie ty się tak odwracasz? Jest trochę brudny na głowie. Blorek, widzicie, musi być przodem do kamery, on wie. Tylko przodem akurat nie wyglądasz najlepiej, chłopie, wiesz? Ty wyglądasz tak najlepiej z pół profilu albo z profilu. Wtedy widać te twoje gabaryty piękne. No dobra, pojeździmy sobie trochę. Tego nie będę wam dzisiaj nagrywać, na innym razem. Zobaczycie nas pod siodłem, a potem sobie jeszcze pogadamy później. No, myślałam, że nie będzie miał kto nas nagrać, a jednak się udało tutaj kogoś chwycić na chwileczkę. No to parę słów o tym, jak Blorek w ogóle, na czym my się skupiamy, co robimy pod siodłem, jak to wygląda.
Blorek przyjechał do mnie zajeżdżony w Hiszpanii. Niestety z tego zajeżdżenia wyszło więcej złego niż dobrego. Także cały zeszły rok, cały 2022 skupialiśmy się na tym, żeby wyzerować te wszystkie traumy jego z Hiszpanii. Głównym problemem był totalny brak akceptacji wędzidła i to taki totalny, totalny, wręcz jakby strach przed jakimkolwiek wędzidłem, jakimkolwiek naciskiem tutaj w pysku. I tak naprawdę ucieczka od jeźdźca, w sensie on nigdy nie był niebezpieczny, nigdy nie brykał, nie próbował mnie zrzucić, nie był w jakikolwiek sposób, no nie buntował się. Natomiast ewidentnie był strasznie nieszczęśliwy przy każdej próbie wsiadania, reagował paniką na każdą pomoc, na łydki, na dosiad, na rękę już nie wspomnę, cały czas chodził schowany. Także jakby cały ten rok zajmowaliśmy się wyzerowaniem tego. Nie wyszło idealnie, ale już jesteśmy na takim etapie, że możemy zaczynać cokolwiek więcej robić, jakieś treningi. No i zajmujemy się ujeżdżeniem. No ja nie jestem zawodnikiem, startować nie będę, ale ujeżdżenie zawsze było jakąś taką moją dyscypliną i tym się chcę zajmować z Blorkiem. Zresztą no Blor jako Andalus zdecydowanie do tego ma większe predyspozycje niż do skakania. Ewentualnie może jakiś working equitation w przyszłości, jeśli on będzie w dobrym stanie psychicznym, no to też biorę pod uwagę. No i tak naprawdę jesteśmy na etapie teraz pracy nad podstawami, nad rytmem, nad rozluźnieniem, nad kontaktem, jakieś delikatne elementy typu ustępowania, nie wiem, czy ustępowanie można nazwać elementem, ale takie delikatne ćwiczenia, właśnie łopatki zaczynamy robić. No i tak ta nasza praca wygląda. Na pewno coś tam się na tym kanale pojawi takiego treningowego niedługo, to zobaczycie więcej. Także tyle. Obiecałam, że pokażę Farę. Oto Fara. <laughs> Cześć Fara. Coś ci zwisa z pyska. Albo z brody. Strasznie dzisiaj wieje rzeczywiście, także ona też jest jakaś taka czujna bardziej. Coś się wydarza, ktoś chodzi, wychodzi. Fara nie będzie każdorazowym tutaj gościem naszych filmów, bo nie zawsze jest ze mną w stajni, a dwa, że ma swoje, o właśnie, jak widać, psie sprawy. No i już po Farze. Gdzie ty tam idziesz? No dobra, damy jej spokój, niech idzie się bawić z kolegami. No dobra, Fara, biegaj, leć, leć do kumpli. No i uciekaj. Nie, <laughs> zostaje. Tak jak mówię, Fara ma swoje zawsze, swoje priorytety.
I to by było na tyle. Bloreczek pojeżdżony, poćwiczony, zjadł obiad. Teraz się tutaj, o, jeszcze pasiemy cukierkami. Zaraz do sianka i do spanka, bo już się ciemno robi, także chłopaki już wróciły z padoków. No i co? Mam nadzieję, że nie zanudził Was ten wstępny odcinek, taki wprowadzający. I dajcie znać, jak się podobało i co byście chcieli zobaczyć na tym naszym kanale, czy są jakieś tematy, które powinnam według Was poruszyć, czy jakieś pomysły na filmy, które macie. Także żegnam się na dzisiaj i do zobaczenia. Wpadajcie na Instagrama, bo tam zdecydowanie więcej tej naszej codzienności zobaczycie. A mam nadzieję, że już niedługo jakiś kolejny film uda mi się nakręcić. Pa, pa!